Dzień dobry, witam Was w kolejnym filmie. Dzisiaj wyjątkowo będzie vlog, vlog z jednego dnia, czyli coś, co lubicie najbardziej, vlogi. Postanowiłam, że dzisiaj będę nagrywała osobnego vloga. Czekam właśnie na mamę, prawdopodobnie przyjechała właśnie tym tramwajem, który teraz jest tutaj. Mm. A, idzie już z tramwaju, mi nawet napisała. W każdym razie dzisiaj będzie, mm, będzie dzień razem. Dzisiaj w planach mamy dosyć dużo. Moja mama jeszcze tak naprawdę nie wie, co ma w planach. E, oczywiście wszystko jest w ramach Dnia Mamy, który jest już niedługo. Pójdziemy sobie do kosmetyczki, pójdziemy sobie do fryzjera i też na dobrą kolację, obiad, kolację, coś takiego. No i mam nadzieję, że spędzicie razem z nami miło czas. Jak gdzieś ją muszę wypatrywać, bo tu jest przystanek tramwajowy, ja jej nie widzę, więc nie wiem, na którym wysiadła, także lecę jej szukać. Nie. Nie bój się. Dzień dobry. Cześć.
Want to keep it nice and clean, not freak out and cause a scene. I try to hold it together, keep it together, not sure who
Jak się mama czuje z czarnymi oczami?
Czarne mam?
No. Takie już zostaną.
Nie będę musiała używać maskary. Ani uczyć się używać zalotki.
No. <clears throat> Ja też odkąd mam ten lifting w ogóle nie używam zalotki.
No to duży plus.
To jest fajne. Już jest ta keratyna nałożona?
Jeszcze nie. Jeszcze tylko pierwszy preparat, on podkręca te rzęsy.
Że jeszcze tu poleżę?
So baby, put the record on. I'm not gonna need that song. Hit it.
No i mama, co mi powiesz?
No piękne. Jeszcze takich naprawdę nie miałaś ładnych regularnie.
Co?
Brwi teraz.
A no, bo ja miałam regulację brwi, a mama miała robiony lifting. I jak jesteś zadowolona z liftingu?
Jestem, jestem. Rzęsy mam jak po zalotce.
No ja odkąd mam ten lifting, to, to nie robię zalotki w ogóle.
I po maskarze. Właśnie.
Więc jest fajnie. No, to teraz lecimy w kolejne miejsce.
Kolejna niespodzianka?
Tak.
O, lubię niespodzianki.
<laughs> No wiem, ale chcesz coś zjeść jeszcze, tak?
Ale to nie, nie jest konieczne. Wypiłam kawę teraz, także wiesz, wystarczy.
Dobra, to lecimy na Kazimierz.
O.
No chodź. Dzień dobry.
No.
Co pan pierwszy?
Yy, mama.
Dla mnie obojętne.
Dawaj.
Proszę. Dobrze. Tak, będziemy jakąś pielęgnację tu robić. Rozumiem, tak?
A ja nic nie wiem, bo jestem
Tak, umawialiśmy się na, na pielęgnację, no ale to nie wiem, jak co tam, co tam robisz.
Możemy zrobić pielęgnację jak najbardziej.
Look out, here she comes, the woman that I love. It's too bad she'll never know. Yeah, I can't tell her how I feel, because she has someone who makes her happy.
Bałabym się na pana, tak, tak, jak to powinno w ogóle wyglądać. Jak pan to widzi moją głowę w czymś takim.
Proszę. Używa Pani czegoś do stylizacji?
Pianka.
Mhm.
Wcześniej idzie odżywka taka po, po myciu.
Mhm.
Potem pianka, no jakieś suszenie, bo nie modeluję bardzo, bo nie lubię tego robić, więc suszę i suszę.
Mhm. Ale wymodelowane lubi Pani mieć? Czy raczej tak?
Raczej wolę takie lżejsze włosy, nie takie, takie bardzo naciągnięte.
Mhm.
I, no i co? No i potem jakaś maska ewentualnie albo jedwab, coś takiego, no bo jak one mi tak sterczą, to przeważnie jedwabiem sobie.
Aha. Ale jedwabi proszę nie używać.
Aha, no proszę.
Jedwab, tak.
Czemu?
Jedwab działa e, zabójczo na włos, bo jedwab działa na takiej zasadzie, że on oblepia ten włos od zewnątrz, dzięki czemu, znaczy dzięki czemu, <laughs> przez co od wewnątrz nic się na tym włosie e, nie osadza, w sensie nic dobrego do niego nie dochodzi, w ogóle żadne powietrze, no nic. Przez to też, tak, on jest, on się zapycha, z zewnątrz się tworzy taka gładka przez to powłoka, właśnie, przez to się
A, jest zamykany.
No właśnie.
wydaje, że ten włos jest taki jedwabisty i on jest jedwabisty, on jest fajny, ale skutkuje to tym, że po prostu po jakimś czasie ten włos będzie bardzo mocno wysuszony i to w takim mgnieniu oka. Także lepiej zamiast jedwabiu stosować sobie jakiś olejek, typu na przykład olejek arganowy. To jest zdecydowanie.
Mam też coś takiego.
No, to by było, to by było lepsze.
No.
To by było lepsze.
A tak, jeśli chodzi o
Masz olejek arganowy, masz.
Mam.
stylizację, to też ja nałożę tutaj taką delikatną piankę. Ona jest taka bardzo delikatna. E, co polecam, to przede wszystkim nie przesadzać ze stylizacją. E,
You're putting on your blue dress, your hair falls perfect on your shoulders. I've noticed how we both have gotten older.
O, będziesz miała związaną taką przepaskę, jak babcia miała.
Kopci mi z tej głowy, kopci.
Z uszu. Z uszu i z głowy.
Dzisiaj robimy pielęgnację, nawilżanie z wygładzaniem, z takim nabłyszczaniem. O, także jestem bardzo ciekawa, jak to nabłyszczenie wyjdzie. Kopci się ze mnie. O, śmiesznie to wygląda. Przyszłyśmy teraz coś zjeść. Jesteśmy w restauracji włoskiej, tak się nazywa ta restauracja. I ja sobie zamówiłam krewetki tygrysie w takim sosie z wina, masła, pietruszki, chyba czosnku. Taki tradycyjny sos, jak się robi właśnie do krewetek, także próbuję. Jem, bo jestem mega głodna. I teraz mamy makaron. Makaron jest z jakąś wieprzowinką i z kaparami. I też mamy pizzę z spianatą, oliwki i co tu jest jeszcze? Też chyba kapary są, te zielone, takie małe. O, także obżarka duża. Wróciłyśmy już do domu. Mama tutaj obczaja swój dojazd do, do domu jeszcze.
Powrót, powrót, powrót do domu.
E, ja jestem najedzona, ty pewnie też.
Oj, to bardzo. Bardzo.
Podsumuj dzisiejszy dzień. O, może ty zacznij.
Duży. Co mam? Ja mam zacząć podsumowanie.
Głośno mów, żeby cię było słychać.
Jestem bardzo mile zaskoczona. Nie spodziewałam się takiej niespodzianki. Na pewno.
Nie, fryzjera się spodziewałaś.
Ale to fryzjera, no fryzjera jak fryzjera, ale nie wiedziałam, że to będzie pielęgnacja, pełne doradztwo i takie rzeczy. No to trochę, no, no to trochę, ale ja nie wiedziałam, jaki salon.
To zawsze u nich tak jest właśnie.
Skąd mogłam wiedzieć? Nie wiedziałam, jaki salon.
No, to tak.
No. Liftingu rzęs to się na pewno nie spodziewałam. A co do kolacji, no to właśnie, to wiedziałam, że coś zjeść zjemy, ale nie wiedziałam, że mnie zaprosisz do włoskiej restauracji.
Krewetki były bardzo dobre. Krewetki były dobre.
Dobra, dobra, sosik był.
Pizza była y, ostra. Znaczy ja już byłam w ogóle po tych krewetkach najedzona, więc resztę tak tylko spróbowałam.
Ale pizza była smaczna, taka typowa włoska pizza. Na cienkim cieście, pikantna.
No.
Ten makaron był dla mnie trochę taki słaby, ale to kwestia już smaków. Jak to co lubi, nie?
Ja ten makaron tylko tak spróbowałam trochę. Ale, ale krewetki były naprawdę bardzo, bardzo dobre. To Wam polecam spokojnie krewetki.
No, dobra była. Krewetki, krewetki sosik, bo to krewetka w sosie była, nie?
No bo to było w takim sosie.
Ale dobry sosik też był. No, także dzień na plus.
No.
Proszę częściej.
Aha.
Dzień mamy. <laughs>
Mm, jest pół do ósmej. Ty w końcu o której to jedziesz?
dwudziesta pięć albo dwudziesta piętnaście, na który się załapię, na ten, ten pojadę.
No, a ja jutro powrót do rzeczywistości. Na szczęście tylko na dwa dni.
No nie tylko ty, mama też jutro powrót do szarej rzeczywistości, także dzisiaj się czuję, wiesz, jak, no jakiś taki krótki, szybki weekend.
No, wszyscy. Taki mały weekend. Dobrze. To myślę, że będziemy już się z Wami żegnać. Mam nadzieję, że miło spędziliście czas razem z nami. A jutro wracam do nagrywania normalnego kolejnego, znaczy tygodniowego vloga. Dzisiaj był taki, ym, taki odpoczynek od tygodniowego vloga i taki osobny dzień nagrałam.
Świąteczny vlog. No świąteczny, no dzień mamy to, dzień mamy to jakieś tam święto przecież jest, przynajmniej dla mamy.
Merry Christmas. No, tylko w niedzielę, no ale tak trochę wcześniej się ogarnęło.
A, to nieważne.
Także widzimy się w kolejnym filmie. Jeżeli Wam się podobało, to zostawcie łapki w górę. Subskrybujcie kanał, żeby być na bieżąco i napiszcie mi, czy chcecie, żeby mama była coraz częściej we filmach, bo to już jest drugi film.
<laughs> Tak.
Tak, drugi debiut. Jeśli nie widzieliście pierwszego, to Was zapraszam tutaj. Robiła mi makijaż, także było ciekawie. Żegnam się z Wami. Do zobaczenia, pa!
I give my life, I give it all for a look, for a call.